Moi drodzy, kawaliada kawaliadą i po kawaliadzie. Ja melduję się już z poniedziałku i na sam koniec mam dla Was rozpakowywanie prezentów od widzów, ale nie tylko, więc może zacznijmy. Ten, kto ogląda na Instagramie mnie dłużej, wie, że już kolekcję Aleksy, jedną rzecz, czyli taką bluzkę bez golfiku mam, uwielbiam ją, to jest mój kolor i nieraz mówiłam na story, kurczę, tak mi się podoba ta kolekcja, że chciałabym również z tej kolekcji golfik na zamek i przy odwiedzinach na stoisku Silver. Pozdrawiam bardzo Kasię, założycielkę marki Silver oraz cały team Michała oraz Ole oczywiście i Matiego. I proszę bardzo, mamy tutaj, to jest prezent, mamy koszulę z długim rękawem na zameczek, golfik, także naprawdę moje manifestacje się spełniły. Bardzo dziękuję. Będę idąc tutaj e, od paczek, <laughs> proszę bardzo, od Was, zobaczcie, w ogóle z drugiej strony jest jednorożec i tak przypuszczałam, że może tak być, ponieważ pytaliście mi się przed kawaliadą, jakie są moje ulubione słodycze. Dla najlepszej idolki, nie wiem, czy to będzie widać, może w przebitce na Instagram Wam pokażę. Tutaj Kinder Maxi, kocham kinderki. Patrzcie, mamy tutaj, czy to jest taki pędzelek, może otworzę z Wami. Pędzel w ogóle jednorożec jest przecudowny. Oprócz tego, chodź tutaj, <gasps> jaki mięciutki, jaki milutki, o matko, w ogóle zobaczcie ten design tego pędzelka jednorożcowego jest cudowny, czyli w ramach grzywy mam pędzel tutaj z różowym takim ombre grzywą. Cudowny, dziękuję naprawdę. Ja jestem zawsze wzruszona, jak dostaję od Was prezenty. O, mamy tutaj jeszcze gumy małam. Kto wiedział, czy ja serio o tym mówiłam, że moim ulubionym smakiem jest pomarańczowy? Nie mam pojęcia, ale również mamy tu pomarańczową gumę. Mamy również maseczki. O, maseczki jednorożcowe. Uwielbiam maseczki, w ogóle uwielbiam wszystko pielęgnacyjne i kocham naprawdę, <laughs> jak dajecie mi takie słodkie rzeczy. Dalej mamy, o, czy to jest gąbeczka do makijażu? Do, de, do demakijażu. Och, rewelacja. Bardzo lubię się malować, lubię się też stroić na kawaliadę we wszystkich brokatach, ale najgorsze później jest tego wszystkiego zmywanie, jak już się jest zmęczony, także bardzo, bardzo dziękuję. To była pierwsza paka. Lecimy z kolejnym tutaj prezentem. Mamy liścik, ale widzę, że chyba najpierw powinnam otworzyć ten prezent. Jest od Horsey Charms Shop. Zobaczcie, jak ładnie zapakowane.
I czy uda mi się bez takiego nadmiernego odrywania to otworzyć, bo jest bardzo, bardzo ładnie zapakowane. I nie chcę tak go aż rozwalić. Mamy różową tekturkę. Wszystko jest <gasps> pod kolor. Ojejku, zobaczcie, jest to Belusia. Widzicie odmiankę belusiową. Jaka w ogóle piękna, gładziutka. Nie wiem, czy to jest modelina, czy co, ale jest naprawdę bardzo, bardzo gładka. Tutaj liścik. Breloczek, który trzymasz, jest rękodziełem mojego autorstwa. Mam nadzieję, że Ci się podoba i długo posłuży. Zapraszam na mojego Instagrama. Także moi drodzy, jeżeli szukacie właśnie takich personalizowanych miniaturek swoich koników, to możecie taką małą miniaturkę dostać. Może chcecie zamówić też Belusie. Także bardzo dziękuję za taki prezent. Stricte świąteczny prezent. I tutaj mamy taką kulę śnieżną, będzie idealna na dekoracje, które zaraz już powinnam w zasadzie poczynić, takie grudniowe, świąteczne. Mam! To już właśnie oglądałam na stoisku, czy to mogę wyjąć? To jest w ogóle widelczyk, albo może pokażę Wam tak. To jest w ogóle widelczyk złoty, który tutaj ma takiego charmsa z śnieżynką. I tutaj jest też Instagram equest kropka melka podłoga, także bardzo dziękuję za takie prezenty. Kolejną paczuszkę różowiutką. I tutaj, moi drodzy, również mamy bardzo nieoczywisty prezent. Wiecie, że ja jestem naklejkowa i tu mamy naklejki, zobaczcie. I tu mamy naklejkę z Jowiszem, które możecie widzieć na moim Instagramie, TikToku czy na YouTubie właśnie. I zobaczcie, to są naklejki z kolekcji torpolowej wtedy, kiedy robiliśmy właśnie kampanię marketingową dla Dare to Dream. Bardzo dziękuję za takie wlepki. Dalej, zanim otworzę ostatni prezent od Was, chcę Wam jeszcze pokazać, bo oczywiście byłam na stoisku Końskiej Cukierenki i e, dostałam, to nie jest jakaś taka duża paczka, ale z racji, że za parę dni mam sesję już świąteczną z Beliną, pytałam się Was, który mini torcik wziąć i było dużo głosów na właśnie taki niebieski pierniczkowy lub na taki właśnie z reniferkami czerwone i uznałam, że dobra, biorę dwa e, na sesję, także mam takie dwa mini torciki już stricte świąteczne. Teraz wzięłam mały kubełeczek, to jest akurat zapach świąt, także pachnie cudownie, jest to bardzo limitowany smak z końskiej cukierenki. Rzecz to również paczka i proszę bardzo, mamy tutaj wielką czekoladę Kinder. Uwielbiam, kocham, bardzo Wam dziękuję. Oraz mamy bardzo ładnie, bardzo ładnie zapakowaną kulę do kąpieli. I tutaj mamy dedykację, że jest to serce do kąpieli, truskawkowy koktajl specjalnie dla Kamijami. Także bardzo Wam <laughs> dziękuję. Naprawdę jest to serio wyjątkowe za każdym razem. A na sam koniec e, chciałam Wam tylko powiedzieć, Że byłam też również u mojego partnera, z racji, że jestem w teamie Nuba, Nuba Equi, to zobaczcie, jakie super wlepy możecie również dostać na stoisku Nuby na Cavaliadzie z każdej dyscypliny, łucznictwo, skoki, W K K W, woltyżerka, więc są też ekstra. No i ja też sobie wzięłam dwie próbki, to jest akurat sieczka na kopyta oraz wzięłam również takie musli, więc jeżeli chcecie coś przetestować, to możecie bezpłatnie takie próbki właśnie u Nuby pobrać. Bardzo Wam dziękuję za tą kawaliadę, za wszystkie zdjęcia, autografy, za prezenty. Do zobaczenia na Cavaliadzie w Poznaniu i mam nadzieję, że również taka formuła mini wywiadu Wam się spodoba. Jeżeli tak, piszcie o tym w komentarzu i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!